Moi drodzy, dziś udałem się w Himalaje bez tlenu, wykorzystałem okno pogodowe i prosto z ostatniego obozu udałem się w Himalaje. Mam do pomocy tylko i wyłącznie jednego szerpę, ale za to ma moc 40 kuni. Także daje chłopak radę, bardzo, bardzo fajny, bardzo pomocny i naprawdę jest się czym pocieszyć. Jest zabawa, a gada się z nim w ten oto sposób.